Obsessions, vanity will hide a tragic truth from the sky to you. Every world, love hangs by a fragile hope in a changing world, in a changing world. Kick, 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 kaleidoscope. Kick, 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 kaleidoscope. Kick, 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 kaleidoscope. We can turn it around now. It's still not done. Hold me now, forever. I wanna end together. Talk is cheap. I could fall for you if you want me to. Every time I see you sometimes, then change my own mind. We could have it all.
Dzisiaj poznamy odpowiedź na pytanie, czy pieniądze wydane na tworzenie drużyny nie poszły na marne.
Przed nami pierwszy oficjalny mecz piłkarski tego zespołu. Zapraszamy.
Główkuje i to całkiem nieźle. Może być niebezpiecznie. Sedlaczek. Można powiedzieć, że strzelał Panu Bogu w okno.
Będę tu bronił napastnika. Zrobił wszystko, co należało w trudnej sytuacji. Otoczony obrońcami musiał oddać szybki strzał i zabrakło mu naprawdę trochę szczęścia.
Ładnie teraz w defensywie. Sedlaczek. Żywkowicz. Znakomicie teraz zagrał. Cannavaro. Udane zagranie. Dobra, płynna gra. Przez moment nie wiadomo było, kto to przejmie, ale już wszystko jasne. Wyraźnie króluje w powietrzu. Solakowicz. Sobczak. Starali się tam wybić tę piłkę, ale efekt, jak widzimy, jest zupełnie odwrotny. Wybicie głową. Tym razem się udało. Widać po tym, co prezentuje, że lubi takie samotne rajdy. Ma kilka opcji, co zrobi z piłką. Żywkowicz.
Ach, świetna ta główka. Romuzga. I główka do przodu. Przerwany ten atak. Żiwkowicz. Rachwał. Znakomicie. Ładna kombinacyjna gra. Uwaga, szansa. Piękna parada.
Pierwszy kontakt i dobra obrona to zawsze jest znakomite rozpoczęcie meczu przez bramkarza. Piękny strzał. Niewiele zabrakło, aby padł gol.
Sobczak. Ma tam kilku partnerów z przodu. I jest bramka!
Zupełnie teraz nie słychać kibiców gości. Nie wiem, czy do końca meczu jeszcze raz chociaż zaśpiewają.
No niesamowite! Strzelił ze swojej, jak to określamy, teoretycznie słabszej nogi, ale mimo wszystko zdobył bramkę. Ładnie podał. Główka teraz? Takim strzałem nie można zaskoczyć bramkarza. Fatalne wybicie zupełnie niepotrzebnie. Bardzo walecznie. Przejęcie w niebezpiecznej odległości. Może te... Ależ bramka!
Znakomicie znalazł sobie tę pozycję, miał dużo miejsca na oddanie strzału, przymierzył i posłał piłkę do siatki.
A więc mamy remis. Spotkanie nam się wyrównało. Sedlaczek. Geworgian. Może uda się przedrzeć. Dobre dośrodkowanie w pole karne. Przejęcie. Przymierzył. Ładne uderzenie, ale niecelne.
No nie, nie tym razem.
Sobczak. Strzał z daleka. Bramkarz pewnie, no strzelał prosto w niego.
Tu widać, ile godzin muszą spędzać na treningach, by tak się znakomicie ustawić i później wykonać fantastyczną Robinsonadę.
Ma kilku partnerów z przodu. Jest gol!
Teraz widać na powtórce, że bramkarz był naprawdę dobrze ustawiony, ale nie miał żadnych szans w pojedynku ze strzelcem.
Nieudolnie prowadzi piłkę. Bardzo nieładnie teraz faulował i chyba nie uniknie kary za to zagranie. Nieudane było to wejście. Sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Sędzia miał rację.
Wyraźnie spóźniony wślizg i sędzia pokazuje żółtą.
Bardzo zła decyzja arbitra.
Blisko bramki rozpoczną grę od rzutu z autu. Geworgian ofiarnie nie mógł się tam pomylić. Powinni wykorzystać tę sytuację i będziemy mieli wznowienie gry od bramki. Dobrze obrońcy. Ładne zagranie głową. Ależ dobre tam przejęcie. Geworgian. Colakowicz. Z pominięciem środka pola. Starannie przygotowana teraz kolejna akcja. Może starał się zaskoczyć bramkarza, stąd decyzja na uderzenie słabszą nogą, ale jak widać nie trafił nawet w bramkę.
Bardzo dobry strzał. Szkoda, że tuż koło słupka.
Wyśmienicie!
Ależ piękna ta akcja, seria podań, doskonała wymiana pozycji i znakomite wykończenie. Lepiej nie można było tego zrobić.
Piękne wykończenie. On wie, jak wykorzystywać takie okazje. Sedlaczek.
Doprawdy trudno wskazać wyrazistego faworyta po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Mieliśmy dotąd pokaz znakomitych umiejętności z obu stron i o wyniku może zdecydować jakiś drobny błąd.
Sam się o to prosił. Solakowicz. Gra głową to zdecydowanie jego atut. Żywkowicz. Uderza z daleka. No, prawie mu się udało, ale tylko prawie.
Chyba źle to obliczył, jeżeli w ogóle na cokolwiek liczył.
Przejęcie w obronie. Mocne uderzenie. Sobczak. Sedlaczek. Przedłużenie. Sędzia nie przerywa gry, nie było powodów. Ślizg ostry, ale bez faulu. Do kogo? Faul, ale kończy się tylko na rzucie wolnym. Nie będzie żółtej kartki. I będziemy mieli pierwszą zmianę w tym meczu w tej drużynie. Obrońcy dobrze wypełniają swoje zadania. Ładnie podaje głową do przodu. Geworgian. Czy będzie podawał? Rachwał. Tym razem niecelnie, bardzo wysoko i niecelnie. Magdoń. Krzysztof Kazimierczak. Nie można tracić piłki tak blisko własnej bramki. Dobrze przewidział kolejny ruch przeciwnika. Ładny strzał, szkoda, że niecelny.
Nie może być innej decyzji po tym ostrym faulu niż żółta kartka, którą właśnie wyciąga sędzia. Słuszna decyzja sędziego, który pokazuje żółtą kartkę za to wejście.
Nie zawsze zgadzam się z decyzjami arbitrów, ale tym razem sędzia miał rację.
Rzut rożny. Ryzykownie, ale udanie. Teraz strzela! Nie złapał, piłka w grze. Rzut rożny. Jest bramkarz, ale jeszcze nie koniec. Rzut rożny. Użył głowy na boisku i to całkiem dosłownie. Wyjaśnia dalekim wybiciem. Ależ ładnie przymierzył. Słaby, niecelny strzał przechodzi daleko obok bramki.
Muszę powiedzieć, Darek, że szkoda mi go. Miał przecież dobrą...
Ah! Hab heute Morgen in der Zeitung gelesen, dass die Welt bald untergeht. Und die Zeitung war der Meinung gewesen, dass kein Mensch das überlebt. Doch ich bin echt noch nicht bereit zu sterben, stecke mitten in der Pubertät.
Wspaniale! Cudownie strzelił!
Takie strzały powinno pokazywać się juniorom na treningach. Precyzyjne, niezbyt mocne uderzenie w sam róg. Bramkarz był bez szans.
Obejmują prowadzenie i pytanie, czy na długo to starczy? Na pewno będą starali się bronić rezultatu. Silny strzał z daleka. No, nieudane zagranie. Dobrze się złożył. Rachwał. Żiwkowicz. Sedlaczek. Co teraz? Dobre dośrodkowanie, będzie okazja. Bramkarz wznowi grę. Ten chłopak wie, jak grać głową. I obrońca wybija na aut.
Magdoń. Szkoda! Ładny strzał z woleja, ale niestety, gdy uderzał piłkę, była zbyt wysoko i nie mogło to być precyzyjne uderzenie. Nieustępliwie. Paweł Sobczak. Dobrze, dokładnie. Dobrze teraz przymierzył z daleka. Zdawało się, że leci w światło bramki, ale jednak obok.
Nie dziwi mnie właściwie, że chybił w tej sytuacji. Ale nie będę go krytykował, bo miał tam wielu rywali wokół siebie i strzał z tej pozycji nie był prosty. W ogóle się dziwię, że mu się to udało.
Rachwał. Geworgian. Dobre przejęcie. Rachwał. Próbował teraz zaskoczyć bramkarza z daleka. Niestety, obok bramki, szkoda. Muszą być bardziej skoncentrowani w takich momentach jak przed chwilą, szczególnie gdy do końca jest kilka minut i przegrywają spotkanie jedną bramką. Geworgian. Dobra wrzutka. Uderza w bramkarza. Będzie rzut rożny i okazja do zdobycia gola w tym meczu. Bramkarz tylko odprowadził piłkę za linię końcową. Ależ pechowo teraz w samej końcówce. To może się okazać bardzo kosztowne. Wywalczyli aut. Drużyna broni się teraz wszystkimi zawodnikami. Zaczną od autu. Główkuje i to całkiem nieźle. Dobra interwencja bramkarza. W porę powstrzymał napastników drużyny rywala. Ładne wznowienie przez bramkarza ręką. Wyraźnie króluje w powietrzu. Romuzga. Krzysztof Kazimierczak. Dobre zgranie zespołu. Sporo zawodników w przodzie. Sędzia wskazuje wznowienie gry od bramki.
To ich pierwszy mecz w sezonie i od razu zwycięstwo. Gratulacje. Taka postawa daje nadzieję, że będzie to udany sezon.
Morał z tej dzisiejszej piłkarskiej bajki jest taki. Przede wszystkim wygrywa ten, kto strzeli.
Que mis amigos contra sus me lloran, despotricando contra sus señoras. Pasaron de valientes cazadores a empujar bebés en andadores. Tenés familia.